Wpłacając minimum 8,40 na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu, a ja przypomnę, żebyście kliknęli sobie tego plusika, no i tutaj użyli kodu Lamianekk, ponieważ przy doładowaniu otrzymacie 10% bonusu, czyli na przykład zamiast 80 zł otrzymacie 88 zł. Przykładowo dla kwoty 80 zł otrzymujecie również 5 darmowych skrzynek, no i szansę na zgarnięcie instant skinka, nie tylko od strony, ale także i ode mnie. Jak widzieliście wstaweczkę przed filmem, 4 koski do wygrania macie, jeszcze nikt ich nie wygrał, także zapraszam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcineczku mamy tutaj Find the Skin, mamy troszkę diamencików, nie wiem skąd, na streamkach nam się nazbierało, nie wydawałem też. Także dzisiaj będziemy sobie jajka otwierać, będziemy sobie rozbijać jajka. Jak widać, tutaj mamy różne etapy jajek, także weźmiemy sobie takie na początek, na spokojnie mi się wydaje. 44 grosze, dobra, weźmiemy sobie po 5 jajek, rozbijemy z każdego rodzaju. 44 grosze, najdroższe za 1000, ok. O, pies się znowu odzywa na filmie. Bardzo fajnie, że zawsze akurat pies musi się odezwać wtedy, kiedy ja zaczynam nagrywać film. 44 grosze najtańsze było. I czy tutaj coś się zmieni? 44 grosze za 1000 diamencików. Ok, idziemy sobie na średnie jajko. Za 10 tysięcy diamencików, także zobaczmy sobie, co tutaj nam będzie wylatywać. 4,16 z pierwszego. Z drugiego dostajemy sobie 4,76, to już lepiej wygląda. Z trzeciego dostajemy sobie 4,72, czyli 4 grosze nadal za mało. Tutaj mamy 4,20 z Scouta Handbrake'a i ostatnie 3,32, także 4,76 na mediumie. High, 50 tysięcy diamentów i tutaj mamy petkę Asimov, ok, fajnie. Zobaczmy sobie, co dalej. 18,12, 17,20. Teraz weźmiemy sobie prawo. 23,52, ok, to bardzo fajne akurat. Kolejne, co to jest za... Aha, to jest, kurde, to jest ten skin, on tak wygląda, naprawdę.
No i dobra, katakumby? Nie, to nie są katakumby, ale nie pamiętam, jak to się po polsku nazywało. No dobra, ale 23,52 wysokie jajko. Także teraz idziemy sobie na Epika 200 tysięcy diamentów i zobaczmy sobie, może coś za stówkę. 72,36. Okej, tutaj już taka jajecznica w sumie bardziej. 92,96, dobra, jest potencjał na setkę, na stóweczkę, 73 zł. Dobra, dawaj mi tą stówę. Leaded Glass 95,16, kurde, może się uda, czy się nie uda? 73,96, kurde, chyba jednak się nie uda, chociaż Fire Elemental. Dobra, ostatnie dwa sobie klikamy, idziemy sobie zrobić case battle'a, sedno zamieszania. No i mamy stówkę, udało nam się tą stówkę, czyli jak widać za 200 tysięcy diamencików idzie nawet stówkę dropnąć, ale idzie też 70 zł. Także z tych nowych skrzyneczek, które zostały dodane, których jeszcze nie testowałem, z tych pięciu, Clock Duo, Hapix, Rost, Grill, Grill Strike i Nuggets, zrobimy sobie bitewkę teraz. Po trzy skrzyneczki sobie dodamy. Nie można ich niestety robić na Joker Mode, także dodajemy sobie normalnie 3, 3, 3 i jeszcze raz 3. Dobra, 2345 zł i 40 groszy. 15 skrzyneczek. Zaczynamy sobie od najdroższych. Lecimy sobie na standardzie i zobaczmy sobie, proszę bardzo. No, podoba mi się ta skrzyneczka, żeby ją sobie zacząć testować już w kolejnym odcinku, ale nie wiem, czy nie zaczniemy od najtańszej, kurde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić, ale no dobra, zachęca mnie ona właśnie tym swoim dropem na początek. Aczkolwiek no nie jestem jeszcze pewny wygranej w tej bitwie, ponieważ no tutaj bot i samu coś nam knuje. Ale mamy emeczkę Vaporwave, która pozwala nam troszkę uciec. No i sytuacja wygląda już troszkę lepiej. Oczywiście poczekamy sobie do końca bitewki, żeby tutaj nie było jakiegoś problemu. Cyk, kolejne otwarcie, Water Elementalek. No i tutaj z tych skrzyneczek to już chyba raczej nie ma co polecić, tak szczerze mówiąc. No ale poczekamy sobie, może jakiś, nie wiem, niesamowity Royal Drop, który kurde, nie wiem, co mógłby dropnąć, tak szczerze. No ale poczekamy sobie. Poczekamy sobie. 2700, 700 zł przewagi. O, Royal Dropik akurat dla mnie, także tutaj co może lecieć. Ale jak widać chyba nie ma nic droższego w tej skrzynce niż jakieś 300 zł, także wygrywamy sobie tą bitewkę oficjalnie. Zgarniamy całą pulę i jestem z tego faktu bardzo zadowolony. Przypominam o tym, żebyście wpadli sobie w opis. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemaneczko.